Jakie zabiegi polecasz na obrzęki wokół oczów?
Stymulatory, osocze, mezoterapię oraz masaż.
Jakie zabiegi polecasz na przebarwienia?
Peelingi chemiczne, mezoterapię, mikroigłowe oraz zabiegi z kosmetologii białej, gdzie łączymy peelingi chemiczne z laserami czy z mezoterapią.
Co polecasz na brak jędrności skóry?
Osocze, mezoterapia i stymulatory. Bardzo dobrze sprawdzają się również lasery oraz zabiegi łączone z kosmetologii białej z medycyną estetyczną. I oczywiście nie zapomnijmy również o jednym z Waszych też ulubionych zabiegów, o niciach.
Co polecasz na trądzik?
Tutaj przede wszystkim kosmetologia biała i peelingi chemiczne są również, w niektórych przypadkach również można użyć lasery, ale tutaj w głównej mierze musimy połączyć pielęgnację domową, suplementację, badania oraz peelingi chemiczne łączone z kosmetologią białą.
Co polecasz na opadającą powiekę?
Radiofrekwencja mikroigłowa, nici oraz zabiegi łączone z kosmetologii białej przy użyciu medycyny estetycznej.
Co polecasz na wiotką skórę na twarzy i na ciele?
Radiofrekwencja mikroigłowa, nici, osocze, zabiegi aparaturowe.